I tradycyjnie szukamy wejścia. No, widzimy, że strzelnica została wysadzona w powietrze. No tu widzimy, że ta strzelnica obok została naruszona, ale nie udało się jej nikomu wysadzić. I spróbujemy tutaj teraz wejść. Jestem z drugiej strony, ale chyba... Nie no, spróbuję wejść. Też tutaj ten schron został wysadzony. Tu w ogóle ściany nie ma. No zobaczymy. No niestety nie udało mi się wejść z tamtej strony. Leży padlina sarny, śmierdzi to to. To spróbuję wejść z tej pierwszej strony tutaj. Próbowałem wejść z tej strony, niestety zbiera się na deszcz. Pogoda się załamała. Także dziękuję wszystkim za dzisiejszą.